Dzień dobry, kasztany, śmieciarz, granie. Lecimy na Towera. Boże, jak ja dawno nie grałem w Towera. Ja nie wiem. Kiedy to ostatnio było? Chyba jak pacyfista kończyłem. Oczywiście trzeba zachować jakieś zasady śmieciarza, czyli po prostu biorę pierwszy itemek z brzegu, nie patrzę w ogóle, co mi dropnęło. Także tak, myk, bierzemy cokolwiek, let's go. I zróbmy jeszcze coś takiego, że jak coś dostanę nowego, to muszę to enchantować tak bardzo, jak tylko jestem w stanie. Żeby też te punkty tak trochę wywalać, nie? Weźcie, po ostatnim filmie tym rocznicowym pisaliście mi, ej, może by wziąć kogoś z ekipy i w ogóle, nie? Znaczy nie, to było jeszcze przed tym filmem, przed. Ale po tym filmie, w którym mówiłem, że ja tam chciałem kogoś zaprosić, się nie udało, nie? No to mi pisaliście, że no, może kogoś z ekipy starej, czy coś. A to już za późno było. <laughs> Mnie już w domu nie było nawet. Nie chciałbym też im truć dupy może, bo znudziła im się ta gra, ja nie wiem, czy by tak chcieli wracać. Cel był taki, żeby ludzie mieli takie wow, że ten ziomek gra w Dungeonsy i to jeszcze z waflem. Trochę nie wyszło. No dobra, mam nadzieję, że jako tako wam się specjal też podobał. I tam parę osób w ogóle wbiło na ten serwer, nie? Co tam można było dostać te stare wersje. I tam pisali coś w stylu, że o, co tak dużo ludzi nagle wbija? Pewnie boty. <laughs> Ale to tylko 4 osoby chyba wbiły, to nie jest jakoś dużo. Chociaż serwer też duży nie jest to. Żadnych artefaktów nie dostaję, nic. Absolutnie nic. Oj, to będzie... Tu będzie zgon. Żartowałem, nie będzie zgona. Zgon to mieli ludzie w weekend. Weźcie, miałem trzydniową, kurde, imprezę, nie? Ja pierdzielę. Dlatego mi nie było, nie? Tam pomagałem organizować trochę i w ogóle. Jak była sobota, to w ogóle, kurde. Druga w nocy, korytarz, ludzie śpią, nie? Ziomek mi mówi, ej, idziemy na kebaba. Dobra. Okazało się, że pojechaliśmy gdzieś, kurde, strasznie daleko. Zajęło nam to 2 godziny, wracamy o tej czwartej, nie? Już jasno się robi, nie? Już jest w miarę jasno z zewnątrz, za oknem. I mam taki filmik, jak po prostu jest tam jasno, za oknem, a ci ludzie dalej śpią. <laughs> Tylko w większej ilości. Mieliśmy w ogóle tematykę Squid Game. Brzmi to głupio. I ja w ogóle nie wiem, jak to przeszło, tak wiecie, legalnie, nie? Jeszcze sponsorów mieliśmy masę i tak dalej. Ja nie wiem, jak to legalnie przeszło. Jeszcze kurde dostaniemy pozew od Netflixa. No i to by było niemiłe. No i mieliśmy tam różne konkurencje, nie? Ja wygrałem w czerwone-zielone, tak trochę oszukanie. Bo ziomek na pierwszym miejscu miał 21 sekund, nie? A to jest taka niesprawiedliwa konkurencja, że mogą cię zatrzymać raz, mogą cię zatrzymać 3 razy. No i zrobiliśmy coś takiego, że ej, weźmy zróbmy tamtego ziomka w konia. Zatrzymamy cię raz, nie? No i zatrzymali mnie raz. I zrobiłem <laughs> 13 sekund. I ludzie powiedzieli, nie, no dobra, oszustwa oszustwami, ale to wygląda tak podejrzanie. Ale mam wybór świetny, nie? Normalnie. To wygląda tak podejrzanie, że nie możemy tego zapisać. Weźmiemy ci, wpiszemy 18, nie? I to 18 i tak wygrało. Złotnik. Jak to zrobić tak śmieciarzowo?
O, dobra. Zwiększa prędkość po trafieniu. Ale gówno. A przynajmniej zbrojka jest wyższej mocy. I tak ją pewnie zaraz zmienię. Ja myślałem, że to będzie taki fajny dla mnie challenge, że ja sobie będę mógł popróbować jakichś nowych itemków, czy coś takiego, nie? No i to w sumie też robię, nie? I stosuję jakieś tam taktyki śmieszne i w ogóle. Ale nie spodziewałem się, że największym problemem będzie to, żeby dostało po prostu gówno. W sensie gówno poziom mocy, nie? No i wygrałem w to czerwone-zielone, nie? I wiecie, co dostałem? Koszulkę. I to jest najlepsze, co dostałem. Bo dostałem jeszcze damskie kosmetyki oraz bon na depilację. No ja walę, chłopie. Co to są za nagrody? Jakby, nie wiem. Nie mogliście tego dać do jakiejś damskiej konkurencji. Ale dobra, brali wszystkich sponsorów, jakich tylko mogli, więc... Weźcie, to 200, nie? Ja nie wiem, muszę to komuś opchnąć, ale nikt nie chce. Nie wiem, zajdę kurde do stówy. Za stówę komuś sprzedam bon na 200 i może ktoś weźmie. A propos hajsu, oni teraz znowu chcą kurde podnosić ceny gier. Teraz jest te 60 dolarów, nie? Teraz 80 ma być. Nintendo już podnosi. Ktoś tam jeszcze podnosi, ale kurde jakby... Bo za niektóre gry ja bym naprawdę mógł tyle zapłacić, bo to już są ponad 300? No 300. To jest dramat, ale tak sobie patrzyłem, jakby przeliczyć wszystko na dolary, to w USA zarabiają mniej więcej, jeśli się nie mylę, mniej więcej tak 2,5-3 razy więcej, nie? Więc te ich 80 dolarów, o które bardzo ludzie płaczą, na przykład był ostatnio komentarz gościa, który robi Borderlandsy, że prawdziwy fan zawsze znajdzie sposób, żeby zapłacić taką ilość. Panie, wasze 80 dolarów my widzimy jako 200 dolarów. Tak w przeliczeniu jakby na to, ile zarabiasz, nie? Musisz poświęcić 2,5 razy więcej czasu w pracy, żeby zarobić na grę. To dla nas, to co oni widzą jako 80, my widzimy jako 200, nie? Więc to, że oni płaczą o wzrost z 60 na 80, to jest żart po prostu jakiś, nie? Ale też... Myślę, że to jest kwestia pewnych standardów po prostu. Dobra, czekajcie, bo boss. I to dwa. Aha, te lamusy. Ja pierdzielę. No nie. O, ale dobra, ty! Ale z kuszy chłop pójdzie, mam 700 strzał. Z tej gówno kuszy, ale dobra. <laughs> Boże. Patrzcie to, nie no, boss fight piękny, nie? Piękny boss fight. Absolute cinema. Myślę, że to jest kwestia pewnych standardów po prostu, że jakby my się przyzwyczailiśmy, że płacimy ogromne ilości pieniędzy. No kurde, my już mamy jakieś te DLC-ki, edycje deluxe i tak dalej za 300 czasami, nie? Pyk, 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 pyk.
Ale gówno. Mogłem rzucić jakąś kostkę, ale mi się nie chce. I ta cena 80 dolarów dla nich to nie jest wcale cena wygórowana, to nie jest aż tak dużo. Oni po prostu są przyzwyczajeni do tego, że kurde, mają tanie gry, kupują byle gówno, w ogóle jakby nie patrząc, wiecie, preordery i tak dalej, nie patrząc, czy faktycznie jest to dobra gra, a potem płaczą, że no, zmarnowali <laughs> 60 dolarów, które dla nich jest niczym. Dobra, nie aż tak niczym, ale to nie jest to samo co dla nas 250, nie? Kurde. I najgorsze jest to, że jak podniesie się standard, to to będzie standard dla wszystkich gier. Nieważne, czy gra jest dobra, czy nie, wszyscy kurde podniosą te ceny, nie? Za Baldur's Gate ja bym wydał 300, nie? Wydałbym. Ale wtedy przychodzi taki kolejny Assassin's Creed, który się niczym nie różni od poprzedniego praktycznie, no tylko kolejnymi aferami i błędami. I kosztuje 300 plus jeszcze DLC-ki, jakieś tam preordery monet w ogóle. Ta gra nie jest tego warta absolutnie, ale tak podniósł się standard. Powinny być w gamingu jakieś takie standardy właśnie, że gry, które są do dupy, są tanie. I tyle. Ja nie wiem, czy przypadkiem nie byłoby czegoś takiego, jakby podnieśli te ceny tak mocno, czy by nie było jakiejś takiej zmiany jakby w psychice gracza. Że zacząłby jakoś tak właśnie bardziej uważnie patrzeć i w ogóle może czekać na jakieś promocje. Tak jak w sumie my robimy, nie? Jakby ja nie pamiętam, kiedy coś ostatnio kupiłem w pełnej cenie 200 zł. Jak coś kosztuje ponad 100, to ja już mam takie czekam na przecenę, nie? Chyba Legendsy tylko, ale to dlatego, że nagrywałem, no to trzeba było kupić. A Legendsy też kosztowały chyba 170, 180 zł? Wersja podstawowa, ja oczywiście kupiłem premium, bo skiny! Kogoś mi brakuje. Ktoś się zgubił. Ja walę. O ty kasztanie, kurde, Wietnamczyk w krzaku się chowa. Także ja aż tak bardzo jakoś nie płaczę o te zmiany cen, te wzrosty, bo mam nadzieję jednak, że coś się w ludziach zmieni, że ogarną, że ej, może nie kupujmy kolejnego gówna w dużej cenie. Może kupmy jakieś gry niezależne, które są 2 razy tańsze i 5 razy lepsze. Już niektórzy to ogarniają, ale dalej za mało. Może jak ludzie nie będą kupywać tych wielkich gier, kurde, z napompowanym, potężnym budżetem, zaczną kupywać właśnie gry niezależne, to te studia AAA, co tworzą, kurde, naprawdę mega drogie gry, ja nie wiem, na co wydają aż tak duże pieniądze. Jezu, boss! Boss! A to zaraz będzie finalny już. Dlaczego to ma tylko 22 piętra, nie 30? Dlaczego pojawiły się, kurde, krótsze wieże? No i dupa. A nie było dobrej taktyki, żeby nie rozwalać w ogóle tych szkieletów?
No bo on potrafił cię otoczyć. I tylko z barierą byłeś w stanie go rozwalić. Nie rozwalić, przeżyć to w ogóle. On cię tak otaczał, że kurde nie byłeś w stanie w ogóle tego uniknąć. Dosłownie cię zamykał, nie? No ale golem, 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 ty kasztanie. Bierz go. Dobra, let's go. Może jakby tym firmom AAA się przestało to zwracać, to by zaczęli jakoś tak kombinować bardziej, że nie wiem, może zmniejszmy koszt po prostu tworzenia gier. Spróbujmy coś zrobić jakoś, nie wiem, taniej. Bo jakby naprawdę wydaje mi się, że w wielu przypadkach jesteś w stanie zwolnić masę osób i dalej mieć dobry produkt. Widziałem nawet artykuł ostatnio jakiś gość, kurde, się pruł, że no, gry niezależne to jest zagrożenie ogólnie dla profesjonalistów, że to jest deprofesjonalizacja branży gier, nie? Że cztery osoby pracujące, kurde, w domu jednego z ziomków są w stanie sprzedać setki tysięcy kopii lub nawet miliony niewielkim procentem, może nawet promilem kosztu profesjonalnego, nie? I że to jest złe dla profesjonalistów, bo odbieracie im, kurde, pracę, nie? Jakby może właśnie o to chodzi, nie? Nie wiem, ceny gier rosną dosyć szybko i mam nadzieję, że właśnie stanie się to, co ja mówię, nie? Dobra, harpuny, pyk, pyk, o Jezu, to ty gnoju, i ja pierdzielę. Pyk, pyk, zróbmy bomby, znaczy miny. Dobra, pyk, pyk. No trzeba go szybko rozwalić, bardzo szybko. Jak najbliżej i miny. O, dobra, dobra, dobra. A jak będę rozwalał innych, wtedy on się będzie leczył. Masz. Pyk. Pyk. O, leży! Dobra, dobra, elegancko. Dobra, pierwszy z brzegu, moc słodyczy. Nie jest źle. Ty, bo ogólnie zwiesiła mi się gierka. Czy jeżeli ja wyjdę, to mi się zapisze? Zapisało się! Mamy moc słodyczy. Ty, ale to nie jest... Ups. Dlaczego to jest takiej małej mocy? Dlaczego to jest takiej małej mocy? Dlaczego to jest takiej małej mocy? Przecież to była apokalipsa i... Dlaczego to jest takiej małej mocy? Liczyłem na to, że to będzie znacznie większej. Bo to mi wcale nie pomoże. To mi wcale nie pomoże. Chyba że zrobimy inną zasadę. Po prostu. Nie będziemy lecieć z towerem, tylko zrobimy po prostu nową zasadę, że zamieniam itemek tylko wtedy, kiedy jest wyższej lub tej samej mocy. Bo inaczej to ja tego nie zrobię. Jak nawet tower nie jest w stanie mi pomóc. Wypadałoby zrobić coś z bossem. Chyba to. Przynajmniej ten łuk przez chwilę będzie. On nie jest aż taki dobry? No ej, ale on jest do dupy! On nie daje rady! Nie, no chłopie, chłopie, co to jest? Dobra, gdzie ja mam ten? Gdzie ja mam tlen, gdzie ja mam tlen? Po prawej.
No chłopaki. Tower pomoże, nie? Tower pomoże! Tower nie pomógł. Znaczy będę miał tutaj itemki trochę wyższej mocy dzięki temu. Nie wiem, może jeden lub dwa mocy wyżej. Ale to na tym kończy się pomoc, tak właściwie. Jezu, czy was to musi być tak dużo? Tych kurde strażników, weź wdupiaj. Jakbym jeszcze miał jakiś taki kurde łuk, który go by zone-hitował, nie? Ja pierdzielę, przecież to jest... Ile to bije? Jaką ja mam zbrojkę? Do dupy mam zbrojkę! Właśnie dlatego potrzebujemy zmienić tę zasadę. Dobra, jestem w niewidce. Oczywiście, że zamrozi. Oczywiście. Tu jest mróz, a tam nie było cierni przypadkiem gdzieś? Gdzieś widziałem ciernie, ale nie wiem gdzie. Może na żółwiu było. Żółw ma ciernie, chillera. No ale kurde, dostaję trójzębem, ja pół życia nie mam! Jak to przeżyć? Pyk. Ja. Naprawdę, ta sakwa eliksirów mi tak ratuje życie po prostu. Ja na niewidce podchodzę do ludzi i ich rozdupiam, nie? Jak oni wszyscy mają kurde trójzęby albo lasery. To nie jest łatwe, widzicie, ile on mnie bije. Okej, teraz będzie dramat, teraz będzie dramat. To może zachowam na później, jak będzie gorzej, bo będzie jeszcze gorzej. Dobra. Pyk. Pyk. Róża rozrabiaka coś zrobi? Nie za dużo. Chociaż wybuchanie ma. O, o. Dobra, kolejna siłka. No ale nie jest dobrze, nie? No i dupa. Jeszcze ty, gnoju! A ja tam nie podejdę, ja tam nie podejdę, ja tam nie podejdę. Chciałem się wrócić i przejść na szybko przez ten laser i do skrzynki pójść. Masz siłkę? Masz siłkę, dobra. Pyk. Oczywiście, że go zamrozi. Ale wydupiaj! Ile? Ile ty HP bijesz? Dobra, pyk. Nie, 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 no. Ale ja ci nie mogę nawet podejść do ciebie. The hell is this? Dobra, ale on ma... Powolny laser ma. Powoli się obraca. Jeżeli rozwalimy innych... Dobra. Gdzie jest tlen? Gdzie jest tlen? Tlen jest na górze! Dawaj speeda. Pyk. Pyk. Rozwalimy ich. Trzeba się ich pozbyć. Pyk, oczywiście, że go zamroził.
Pyk. Rozwalamy tego, dobra. Teraz został tylko on. Rozwalimy go z łuku. Boże, ale to jest dramat! Jak nie dostanę zaraz jakiejś dobrej zbrojki, to ja będę leżał absolutnie. Tutaj normalnie bym się spodziewał walki. I wydaje mi się, że na premierę tutaj walka była faktycznie. No bo teraz bez tej walki to po prostu tak sobie stoisz i kurde, nic się nie dzieje, nie? Nie no, chłopie. <laughs> Tak silne te prądy, że nie da rady wyjść. O! O! W końcu coś, ja pierdzielę, ja nie wierzę. Odbicie jak ciul, pszczółki jak ciul. A tutaj, nie wiem, no będę szybki. Ciekawe, czy Silksong będzie na Summer Game Fest. <laughs> No tam coś ostatnio w ogóle, kurde, się pokazał na 5 sekund w jakimś tym Nintendo Direct, nie? Ja czasami mam wrażenie, że ci twórcy tak po prostu trolują, nie? Ostatni trailer był wtedy na tym samym streamie, co ogłosili Legendsy. A i w ogóle, ja nie wiem, czy ja to tutaj mówiłem, bo robiłem posta na pewno. Ale nie wiem, czy mówiłem, że mamy teraz najdłuższy, jakby historycznie chyba, okres ciszy w sprawie spin-offów. Bo od kiedy było Story Mode, to nie było jakby całego roku, żeby nie działo się nic. Żeby nie było żadnych update'ów, żeby nie było żadnych zapowiedzi, żadnych nowych premier. Zawsze coś gdzieś było. Najpierw Earth, potem... Znaczy najpierw Story Mode, potem Earth, potem Dungeonsy, Legendsy. A teraz nie ma nic. Od czasu ostatniego update'u do Legendsów nie ma nic. To już jest ponad rok. Takiej sytuacji nigdy nie było przez ostatnie 10 lat. Nie, błagam, błagam, błagam was, błagam was. Stop, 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 stop. Stop, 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 stop. Stop, stop, stop. Bum, dziękuję ci. Przynajmniej tutaj się przydałeś. Nie no, podnieś to! Nie podniósł tego! Nie podniósł tego! Będę płakał, będę płakał, będę płakał, będę płakał. Chyba żeby liczyć Minecraft Movie. Jako że coś się działo. Może to jest właśnie taka taktyka trochę Mojangu, że nie może być za długiej przerwy tak bez niczego wokół Minecrafta, ale nie z samym Minecraftem. Czyli albo spin-off, albo jakiś film, albo coś takiego, nie? Może coś takiego właśnie sobie wymyślili jakąś taką zasadę. No ale jak ten film wyszedł, to kurde, jest czas najwyższy ogłosić jakąś kolejną grę, bo to znowu cisza jest, znowu nic się nie dzieje. Jeżeli na Minecraft Live albo jakoś wcześniej czegoś nie będzie, no to ja będę płakał, bo Legends ogłosili na streamie Xboxa. Tutaj na Summer Game Fest myślę, że może nie. Raczej nie. Xbox tam niby będzie z czymś, ale to nie mają tyle rzeczy, że to może być wszystko. Chociaż cieszyłbym się, jakbym się mylił. Co to się wydarzyło tak właściwie z tym dymkiem? Czemu on się tak obracał? No patrzcie.
Jak ja się ruszam, to ten dymek się obraca. <laughs> Nie wiem. On jest jakoś skierowany do postaci, ale oni to zwalili. Jak już robić taką rzecz optymalizacyjną, że to jest po prostu jakby płaska tekstura, to ona powinna być skierowana do kamery, a nie do postaci. Ciągle się czegoś dowiaduję nowego w tej grze, coś ciągle zauważam. Za każdym razem jak to gram. No i teraz gra się znacznie lepiej. Jak mam jakąś sensowną zbrojkę, nie umieram na dwa hity od trójzęba. Ale to się śmiesznie kręci, bo to normalnie tak szybko się kręci, nie? Jak leci to szybko, to ma to sens, nie? Ale jak leci tak powoli pod wodą, patrzcie to. Podupione. To wirowanie też powinno być spowolnione. Ale w ogóle jakby wszystko miało być spowolnione tutaj ładniej, jakoś tak realistycznie, to by było tak <laughs> do dupy. Jak ciężko byś tu było w ogóle poruszać, nie? Jakby tak faktycznie pod wodą być. Ciężko się w ogóle jakoś zamachnąć tak sensownie, nie? Albo w ogóle nawet biegać. To byłby dramat, jakby to wszystko było tak realistyczne. Okej, tutaj zginąłem, tutaj ostatnio zginąłem. Dawaj, siłka, speed. Let's go, pszczółki. Pyk, pyk. Nie no gnoju, przecież ty już mi pół życia zdjąłeś. Bijesz go czy nie? Dobra, pyk. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Dobra, pszczółki trochę tankują. Pyk, pyk. Więcej potek. Potka leczenia. Tutaj pyk, pyk, pyk. Lecimy do gościa na speedzie. Dobra, kolejna pszczółka. O! Uuu, ale to jest niższej mocy, to nie. Mogłoby być lepsze, ale jak już robimy takie zasady, to nie róbmy wyjątków. No tego łuku sztuczek to ja nie wykorzystam tak dobrze. Ten harpunowy byłby lepszy. Ale będę ich wybuchał. Ale będę ich wybuchał. Chłopie, ale będę siekał. O chłopie! Ale będę bił! Ale ja nie mam grzybka. <laughs> To będzie tak powoli bić. Aha, podskoczył. Tylko prawdziwy podskakuje. Kto nie skacze, ten z policji, jak to mówią. Aha, ta sama moc. Kałamarnica! Ale pod uniki będzie. Jak tylko zobaczę różowe kółeczko. Albo i nie zobaczę. O nie, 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 tu jest różowe kółeczko gdzieś. O, ale rozwalają oni wszyscy. Nawet nie widziałem, co się stało. Nie ma różowego kółeczka. Tu jest. Tu są ziomki. Dobra. Tak spawn killa chciałem zrobić od razu, nie? Że chłop się zrespi i od razu umiera. Ty, ale... Tu nic nie było nawet! Dobra, macie chmurkę? O. I pięknie. I teraz was rozdupcamy na ezie, nie? O, nie trafił. Się z nimi nawet nie zdążę zamachnąć. Oni już mnie biją. Źle, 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 źle zrobiłem, źle zrobiłem. Dlaczego ja tu pobiegłem? Pyk. Dobra. I pyk. Mhm. Co zaklęci? Aha, trzeba ich bić, dobra. I pyk. Dobrze cierni nie mieli. <laughs> Nawet nie spojrzałem. Aha, lepsza zbrojka. Kolejna zbrojka. <laughs> Same zbrojki, ale to jest spoko.
Czy ja umarłem od kamyczków? Ja zlazłem za szybko i umarłem od kamyczków spadających mi na łeb. Ciężko jest tutaj walnąć jakoś tak, żeby nie oberwać, bo to tak długo się zamachuje. Ja tu kotwicy chyba nie bardzo lubię. W towerze też zbytnio nie brałem zazwyczaj. No bo ważna jest jednak też mobilność jakaś, nie? To jest fajne w tej grze właśnie, że nie liczy się tylko to, jak bijesz, ile masz życia i w ogóle, tylko też jakaś taka mobilność, nie? Może jakaś siłka, niewidka, o. I teraz pyk. Liczyłem na trochę więcej. Ale dobra, chłop i tak będzie uciekał. Kiedyś on mniej jakoś uciekał. I nawet jak uciekł, to dało się go dosięgnąć i bić. A teraz to tak trochę męczące to zrobili. Tu była niewidka jeszcze i ciernie jakieś włączył, kurde. Właśnie nie wiem do końca, jak to działa, bo on czasami ma cierni, czasami nie ma tych cierni. Może chodzi o to, czy te kolce wysunął. Teraz wysunął. I teraz obrywam, aha, dobra, tak, to robi sens jak najbardziej. I oberwę teraz? Nie. A miał wysunięte kolce. <laughs> Ja nie wiem już. No to jest peak gameplay, po prostu czekanie, aż on wyjdzie, nie? Czy ja umrę teraz? Maybe? Nie, on chyba po prostu jak stoi i nic nie robi i ma te kolce wysunięte, to wtedy, ale jak coś robi i ma wysunięte, to wtedy nie. Okej. Okej. Byłem za ścianą, ale dobra. Niech ci będzie. I pyk, jak wali laserem, no to wtedy to się nie liczy. O, lamusie! O, i co? Aha. Jajca, rozumiem. No ale ty kurde, przecież ty... Kiedy w końcu masz te ciernie, a kiedy ich nie masz? Jest na hita, jest na hita, ale ja też. Nie, no bombę zrobił! Wydupiaj! Please. Dziękuję. Chciałem zebrać potkę, a nie go walnąć. Ja się bałem go walnąć, ale... Ja pierdzielę, ale już mi skoczyło po prostu ciśnienie, nie? Myślałem, że zdechnę tutaj. Na bossie. Mamy to, robaczki, mamy to.
Pierwszy z dwóch bossów na Apokalipsie plus 6.
To już tyle, widzimy się kiedyś, chyba za 3 dni, I guess. Elo.